Dzisiaj opowiem Wam trochę na temat rekcji czasownika. Cóż to jest ta rekcja czasownika? No jest to taki czasownik, który łączy się z przyimkiem. No i wybrałem tutaj takie przykłady, które nie pokrywają się z językiem polskim. Dlatego pomyślałem sobie, że może to być dla Was jakiś problem i trzeba po prostu wkuć te czasowniki. Jaki czasownik łączy się z którym przyimkiem. Po tych przyimkach będą następowały rodzajniki i to jest dzisiaj przedstawię z akuzatywem, czyli po przyimku będziecie dawać den od męskiego, die od żeńskiego albo od liczby mnogiej lub das od rodzaju nijakiego. No i spróbujcie jak zwykle zmieścić się w lukach. Spróbujmy. Cieszyć się na coś. Sich freuen auf. Cieszę się na wakacje, czyli na coś, co przyjdzie. To zawsze stosujemy do przyszłości. Ich freue mich auf die Ferien. Cieszyć się z, ale z czegoś, co już jest, czyli z czegoś, co miało miejsce. Sich freuen über. Cieszę się z tej propozycji. Ich freue mich über diesen Vorschlag. Myśleć o. Denken an. Ciągle myślę o tobie. Ich denke immer an dich. Albo o tym facecie, tak jak wam podawałem tam z przodu, to byśmy powiedzieli Ich denke immer an den Mann. O tej kobiecie an die Frau i tak dalej. Przypomnieć sobie o kimś, o czymś, albo pamiętać o kimś, o czymś. Sich erinnern an.
Pamiętasz tego faceta z Krakowa? Erinnerst du dich an den Kerl aus Krakau? Rezygnować z czegoś. Verzichten auf. Ona zrezygnowała z tego wyjazdu do Berlina. Sie verzichtete auf die Reise nach Berlin. Złościć się na coś, na kogoś. Sich ärgern über. Dlaczego się na mnie złościsz? Warum ärgerst du dich über mich? Przygotowywać się do czegoś. Sich vorbereiten auf. Ona przygotowuje się do sprawdzianu. Sie bereitet sich auf den Test vor. Pisać do. Schreiben an. Napiszę maila do szefa. Ich schreibe eine E-Mail an den Chef. Śmiać się z kogoś albo z czegoś. Lachen über. Oni się śmieją z jej wyglądu.
Sie lachen über ihr Aussehen. Zdecydować się na coś. Sich entscheiden für. Zdecydowałem się na te buty. Ich entschied mich für diese Schuhe. Przyzwyczaić się do. Sich gewöhnen an. Musisz się przyzwyczaić do jego komentarzy. Du musst dich an seine Kommentare gewöhnen.